Siemanko, siemanko, z tej strony Szalony, zapraszam was na odcinek z ostatniego live'ika. Wpadł fajny meczek oczywiście z widzami. Przy okazji zachęcam do łapeczki i subskrypcji, mile widziana i informacyjne. Ogłaszam, że live'iki teraz będą odbywały się na platformie Twitch, Szalony Podłoga TV. Ja zachęcam do wbijania na platformę i życzę miłego oglądania. Trzymajcie się. Cześć.
A tego skina, co teraz masz, to kupiłeś, czy z karnetu, bo nie wiem.
Karnet, karnet.
Aha, aha. Bo nie wiem, czy są jakieś style do tego.
Szalony, a ty robisz tak? Dajemy do
Parę osób leci. Kurde, nic tu nie widzę. Będzie kiepski początek.
Ja mam skrzynkę jakby co.
To mam maszynówkę, pistolecik. Już do mnie strzela. Ale nie wiem skąd, kurde.
A jak możesz, to przyjdź do mnie, jeżeli możesz.
Czekaj, czekaj, bo ja gdzieś kroki słyszę. O, jest. Leży. Mam kolejnego. Leży kolejny. Na górze jest, na balkonie.
Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Leży kolejny. Cały oddział pójdzie, cały oddział pójdzie.
Ja widzę.
Jeszcze ktoś tu jest. O, u mnie.
O kurde.
O, leżę.
O kurde. No i dobra.
Za dużo osób, za dużo osób.
No.
Chodź tu ktoś, chodź tu ktoś.
O.
Idzie kolejny.
Jedzie. No.
Stój, stój, szalony.
No.
No ty mi mieszany.
Dobra, wielkie dzięki, to wezmę. O, super.
Ma ktoś... A, dobra.
Dobra, trzech zabiłem, fajnie. Trzech się przyda. To chyba przejmiemy to, co?
I to jeszcze tą piwnicę sprawdzić.
Co, o co chodzi?
Dobra. A, bo tu piwnica teraz jest.
A ty długo już grasz w Fortnite'a?
Nie. Tak sporadycznie gram, wiesz?
Ja wiem, on się obsrał.
Mhm.
Znaczy ty obsrał.
Macie kogoś? A widzę. Ładnie.
Kurde, już widziałem go ze snajpy. Dobra.
Ja szalony. Dawaj, dawaj, dawaj. Szalony.
Idę po zlecenie.
Dobra.
A, już nie można.
My już mamy zlecenie.
Dobra, czekaj, bo nie zauważyłem. Dobra. Błąd.
No, no, faktycznie. Ty kolega... O. Myślę, że to chłopa to góra.
Kurczaka na wybrzeże. To się jeszcze przyda. Dobra, co tu mamy? Co tu mamy? Bo tu tak cisza się teraz zrobiła. Na początku było grubo.
No. Ej. Ja tak mam, że cisza, a nagle ktoś zaraz nas ze snajpy trafi.
No, też tak może być, no.
No.
Trzymajmy się razem lepiej, bo będzie ciężko.
No.
Szalony, ja tam mam formę. Ja wczoraj grałem w duo i graliśmy tam arenę i byliśmy w jeden dzień 3 koła punktów.
3 koła punktów masz?
No. A w jeden dzień wbijaliśmy wczoraj duo. Bo tak to nie graliśmy. Bo mi się tam komputer spalił, potem myszka nie działa.
A ile masz punktów na arenie?
Mhm.
Grasz areny?
Nie, aren nie gram.
Aha, ja mam z 300 ileś lub 400 ileś.
Dobra, chodź.
Ja też tak. Ja jedynie jak ktoś mi zaproponuje arenę, to gram.
Mhm.
Wiadomo, nie?
Mm.
Nie, nie chcę Mara. Nie, ja taki typowy Battle Royale, wiesz? Ja jeszcze muszę dokończyć pobieranie Warzona jedynki.
Mhm. Mhm.
Będę w jedynkę grał. Może i fajniej będzie się pograło. Jest tu wejście na górę? No tam, dobra.
<laughs> Nie ma.
A, zjechałeś, dobra, idę dookoła.
<laughs>
Gdzie teraz szalony?
O, płynie, płynie obywatel.
Czekaj, trafi go. Czekaj, daj mu.
No muszę strzelać, bo on nie ma wyjścia. A, za długo czekaliśmy. Po kiedy jest? Leży. Na górze... A nie, to dron, dobra. Zabity.
O, super, ja mam 0 flagów.
Nie wiem, gdzie są jego koledzy. Gdzieś się tam biją nasi. Teraz podpłyniemy. O, to strzelby się przyda.
Już, już.
W tamtym kierunku gdzieś się biją.
Dobra, czekaj, zaraz przyjdę.
To ja szybko punkt przejmę.
Dobra. Widzę ich. Dobity jeden. Snajper. Boże, bym jeszcze mógł trafić. Kurde, ale mam zeza. Powalony kolejny. Biją do mnie. Przez krzaki biją mnie. Dobijam ludzi. Dostałem. Podobijani.
Jak mi zostało 1 HP, jo.
Leży.
Brawo.
Do mnie znowu strzelają. Przeciwka. Kurde, nie zmieniam im broni. Leży. Zabici. Macie amunicję do szturmówki?
Dlaczego?
Czy tego?
O, dziękuję bardzo. Dobra, przejęliśmy tutaj?
Szalony, jaka forma.
Ja.
O, snajper! To ty, ale mnie straszysz.
Nie no ja, szalony.
Tu jest ktoś jeszcze. Jest przede mną. Leży.
Widzę.
Ładnie, dzięki. Ja sobie lekarstwo wezmę. Dobra.
Ej, szalony, chcesz Było o tym chodzi?
Jedzie ktoś do mnie? A to ty, dobra.
To nasz.
Ja bym się wystraszył, ja tu na czujce latam, nie? Dobra. Co my tu mamy? Bym sobie wziął. Nie, no jest spoczko, okej. A strefa nasza.
Jestem.
Może zlecenie sobie weźmiemy, co?
No tak.
Jak chcesz. Ja tam jestem chyba za daleko, nie wiem.
No zawsze punkty, nie?
No. Ej, a właściwie wiesz, co to daje? To zlecenie? Expa czy pół? Bo nie wiem.
Golda.
No Golda daje.
Dobra, gdzie wy panowie jesteście tam?
Tutaj jestem.
Widzę.
Ja tego nie biorę tam.
Dobra. Na razie spoko.
Oho, wyspa.
A wiedzieli, że mistyczną...
Wyspa, no to teraz się zacznie, nie? Już się zmienia wszystko.
A szalona, a wiedzieli, że znerfili tą mistyczną pompę? Taka ma 200 daje.
Z 250 teraz 200 daje. 210 w sumie.
A nie, jakby się udało przejąć tą wyspę, nie?
Wyspa?
No.
Uhuhu.
No, pewnie będzie ciężko, nie? Zobaczymy. No, tam już się czają, nie?
Ja mam.
Strzały? Plecy?
No.
Dobry.
Znaczy no. Na prosto nie.
Pinguj, jak coś było łatwiej zlokalizować. Ja widzę.
Bo to...
Po kewie. Leży, zabity.
O.
Szary kotek leży.
No.
Ej, ty masz 15 fragów?
Nie, 10.
Aha, ja mam 0.
Szalony forma.
Kurde, ciężko będzie tą kartę odzyskać. Ile ich tam było?
Czekaj.
A jak myślisz?
Siema, siema, witam. Cały oddział pewnie.
No.
132. Tyle ich było. <laughs> Aha, dobra. <laughs> Gdzieś tam
Właśnie stream na YouTube się w ogóle zacznie?
Nie, na YouTubie nie będzie, na Twitcha musicie. Mam dwóch.
Cały oddział jest.
Dzisiaj tylko na Twitchu. Dobra, zaraz, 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 bo mam akcję. Lecą do mnie.
Mogę zrobić fraga, bo ja nie mam żadnego.
Ucieka. Panie ucieka. O, jeszcze jeden leci chyba. Na plecach.
No ja go dojadę, ja go dojadę.
Bez kewa.
24. Biało.
Leczy się, leczy się. 17 ma. Gdzie on jest w budynku? O, tu jest. Ale mnie porobi. Leży.
Dobra.
Panowie, pomożecie?
No widzę, widzę jeszcze.
Biegnie do was typo, typo, typo i biegnie, tutaj jest w krzaku.
Krzakach, no. No nie mogę go trafić. Kolejny jest.
No tutaj, tutaj. Ej, ej, uleczcie mnie, jeżeli możecie.
Zabity? Zabity ten? Kupce, krzaków. Leży.
Dobra.
Połowa dziewczynki.
Dzięki, dzięki.
Siema. Ja tak mam, już podgłaśniam mikrofon. Troszkę może będzie lepiej.
O.
Dobra, już prawie karta wystarczy.
Masz jakieś leczenie?
Koronka tu gdzieś leży.
A to mogę wziąć.
Zanim się to załaduje.
Jeszcze parę osób respią się, to wy? Dobra.
No to ja, to ja.
Okay, pompę zgubiłem, gdzieś pompę zgubiłem.
Ja ci nie brałem.
Okay, wymieniam sobie, no pompę.
No, ja biegam po jakimś niebieskim.
A tu jest jak... O, strefa, kurde, ja się tu bawię. Dobra, trudno, nie będę miał pompy. To riftem do was polecę.
Tu masz zielony. Zobaczcie, tu lecę i was
Gdzie ja lecę?
Ja luncha.
Nie w tą stronę, ja to jestem dobry.
No.
Może w stronę strefy, co? Bliżej będzie.
No możemy.
<laughs> Czasem tak się dzieje. Człowiek się zakręci.
Szalony, jaką lubisz pompę, to ci dam.
Powtórz, bo słabo cię słyszę.
Czekaj, gdzieś...
Wolisz wolną czy szybką pompę?
Wolno, wolno.
No to ci już idę przynieść.
<laughs> Nie, nie stresujesz mnie. Dobra, w ten sposób zagramy. No i okej. Dobra. 5 osób jest. Jeszcze? Dobrze mówię? 6, przepraszam.
Nie, 6, no 6. Ja muszę zrobić jakiegoś fraga, bo ja mam 0.
Zero frag challenge, no co?
No szalony ma Fortnite 15.
Rift? A to nasz.
Robisz kiedyś zero frag challenge? <laughs>
Możliwe, że tak. Czuję, że będą w tym domku.
Szalony, chodź tu, dam ci pompę.
No dawaj, dawaj. O, dobra. O, dzięki.
O! Jak się wystraszyłem.
O! Szary to ty?
No.
To nasi, to nasi.
Straszysz. Dobra, teraz 5 osób, nie? Jest? W tamtym kierunku.
Czekaj, ja mogę go...
Dzięki za followka. Za górką będzie. A my mamy strefę, dobra. Nie spinajmy się, oni muszą do nas przyjść. Chyba że lecisz po tego fraga, no to.
Tu jest.
Widzę. Dostał. 29.
Boże, jakie ja mam aima.
Leci ktoś, leci ktoś, plecy. Jest, u mnie. Cały oddział. Snajper. Łopalą. U mnie są, wracajcie chłopaki. Strefę zabiorą nam.
Lecę.
Jestem.
Czterocznie.
A, dostaję.
Dobra, poświęcę się dla ciebie.
Kurde. Dostał.
Jaka ta broń jest dziwna. Leży.
O! Boże. Tu jest jeden. Tu jeden taki. Tu jest jeden zabity, zabity, a tu drugi zabity.
Jest za drzewem. Za drzewem, chłopaki.
Na górze.
Leży. Win!
Brawo, brawo.
Mamy to z koronką. Piękny meczyk, piękny meczyk, panowie.
No, tylko że ja nie zrobiłem żadnych fragów.
<laughs> Ja muszę zobaczyć, bo nie wiem statystyki.
No tak pięknie.
18 likwidacji. Jest skromnie.
1, 3 asysty.
Szalony forma.